Hej, hej! Dzień dobry, ja jestem Magda i bardzo serdecznie witam Was w kolejnym roślinnym vlogu. Nie spodziewałam się takiej tematyki odcinka. Chciałabym na wstępie zaznaczyć, że to nie jest żadna reklama, żadna współpraca. Po prostu często pytacie mnie o sklepy, które polecam. Ja rzadko polecam sklepy, ponieważ rzadko w sklepach kupuję. Zazwyczaj kupuję od innych kolekcjonerów, od osób prywatnych. Sklepy, tak jak mówię, no raczej rzadko. Natomiast jakiś czas temu zobaczyłam na czyimś story, już nawet nie pamiętam na czyim, zamówienie w tym sklepie, w Republice Roślin. To były chyba nawet anturia. Podobało mi się to, w jakim stanie przyszły, sprawdziłam sobie ich stronę online, bo to jest sklep online i stwierdziłam, że są w fajnej cenie, więc w przyszłym roku, jak będę chciała sobie kupić rośliny, to pewnie skorzystam. Po czym zaczęłam ich obserwować na Instagramie, po czym pojawił się post, że już niedługo otwarcie sklepu stacjonarnego i sobie pomyślałam, o fajnie, ciekawe gdzie, wchodzę, sprawdzam. Tu się okazuje, że Wrocław. No więc byłam bardzo zadowolona, jak możecie się domyśleć. Otworzyli się w ten weekend jakoś i na story pokazali, jakie mają rośliny. I powiem Wam szczerze, że no ceny, jakie pokazywali, były bardzo dobre. A potem na tym story zauważyłam, że mają taką piękną, dosyć sporą, tak jak widzicie, Hoya krinkle 8 za 28 zł. Ja dałam za tą roślinę 28 zł. Jak dla mnie to jest bardzo dobra cena, dlatego że jakbym chciała kupić fragment cięty, to dałabym niewiele mniej, a byłoby to dużo, dużo mniejsza roślina nieukorzeniona. Jedyne co, to będę musiała ją zaraz przerzucimy ją sobie do bigosu, bo tutaj tą ziemię, no nie jest to czysty kokos chyba, ale no za ładna to ona nie jest. Oprócz tego kupiłam sobie to anturium, które obok mnie widzicie. To jest Anthurium villenaorum. Jest przepiękne, jest duże i dałam za nie tylko 170 zł. Za tak duże anturium to już czasami od kolekcjonerów się więcej daje za roślinę tej wielkości. Więc no i tu idzie i nowy liść. No spójrzcie, jaki ten liść jest piękny. I jeszcze Anthurium villenaorum to jest jedno z tych anturium, które rośnie na kapustę, czyli wypuszcza i utrzymuje bardzo dużo liści. I tym liściom się za dużo nie dzieje złego. Jego nie będziemy przesadzać, on ma w sumie całkiem, całkiem ładne podłoże. Korzenie tej przez przeźroczystą doniczkę widzę, że są w ładnym stanie. Zresztą tutaj górą, tak jak możecie zobaczyć, też puszcza sobie korzenie. To jest chyba kokos wymieszany z lechuzą. W ogóle to wygląda, jakby to był i perlit, i zeolit. Tak to wygląda, jakby był wymieszany z lechuzą. Nie wiem, czy z czymś jeszcze. No póki co sobie w tym zostanie. Nie będę ruszać, jak mu w tym dobrze. I tyle. Więc chciałam Wam dać znać o tym sklepie, dlatego że często mnie pytacie, jaki sklep polecam. No i myślę, że teraz mogę z czystym sumieniem, póki co, jak na moment, w którym do tej pory zrobiłam zakupy, polecić sklep Republika Roślin. Jeżeli jesteście z Wrocławia, to w ogóle możecie iść osobiście i sobie wybrać roślinę. Tam było w ogóle takie anturium, regale wielkie, takie no, liść miało, ja wiem, z 60 cm długości, 50-60 myślę.
Możecie zobaczyć na ich Instagramie na zdjęciu jednym jest to regale za 400 zł. Jakby nie to, że nie miałam go gdzie postawić, to bym go kupiła. 400 zł za takiego olbrzyma, rozumiecie to? Przepiękne. Dobra, zajrzymy tej piękności w korzenie. Zobaczymy, do której z doniczek się zmieści. Mam nadzieję, że którejś z nich się zmieści, bo to ta doniczka jest dosyć szeroka. Ale staram się zrobić tak, żeby się zmieścić, bo nie mam aktualnie większej doniczki luźnej. A wolałabym nie trzymać w tym podłożu, bo w tym podłożu to ja tą hoję zabiję, a nie chciałabym tego zrobić. Ogólnie nie udało mi się kupić choinki, wiecie? Nie udało mi się kupić choinki koniec końców. Poszliśmy tutaj w okolicy i się okazało, że mają tylko cięte. Ja nie chciałam ciętą, chciałam w doniczce. I zostaliśmy bez choinki. Ale moi rodzice wysłali mi kilka nagrań, więc będziecie mieli na przebitkach choinkę z mojego domu rodzinnego dzisiaj, więc troszeczkę świątecznie będzie. Powiem Wam szczerze, że jestem zaskoczona cenami. Jak też tam pytałam o różne inne rośliny, to ceny naprawdę były bardzo przystępne i dosyć konkurencyjne, jeżeli chodzi o to, jakie ceny się teraz kształtują na rynku. Z tego co wiem, to taka tendencja ma być utrzymana. W ogóle ja uwielbiam takie miejsca, gdzie jak od kogoś coś kupujesz, to możesz popytać o tą roślinę, albo nawet o inne rośliny, jeżeli ma z nimi doświadczenie, czy na przykład coś przesadzać, albo jak coś wam nie gra. No i właśnie ta osoba, która tam wtedy była, to był w ogóle właściciel. Odpowiedziała mi na pytania i dotycząc tego villenaorum, co do warunków, które mam, czy będzie odpowiednia bardziej witryna, czy bardziej regał. Porozmawiałam nawet z nim o innych kwestiach dotyczących anturów. Możecie porozmawiać naprawdę o roślinach, których tam nie kupujecie, a jak macie jakieś pytania, to jak najbardziej możecie podpytać. Więc ja bardzo lubię coś takiego, bo uważam, że to jest zawsze coś więcej niż tylko sklep, też takie tworzenie sobie troszeczkę społeczności z klientami, z którymi się rozmawia. Więc ja uważam to za duży plus. O! Dlaczego wszyscy mówią, żeby przesadzać z produkcyjnych podłóż? U góry się wydawało suche na wiór, a jak spojrzymy sobie tutaj głębiej, to widzicie, to jest mokrutko. No ja bym na przykład podlała, bo u góry jest wiór. Dosłownie wiór. A tutaj jeszcze mokrutko. No ale korzenie widzę, że ma ładne. Jako że moja kamera, nie umiem jej ustawić tak, żeby nie wyciszała mnie, jak coś robię, bo ona słysząc inne tony wycisza jednocześnie mój głos, przez co mnie gorzej słyszycie na takich filmach z przesadzania, to ja będę oczyszczać korzenie nic nie mówiąc, będziecie to mieli włączone na przyspieszeniu i będziecie to widzieć dokładnie.
Ja tak jak widzicie staram się oczyścić całe podłoże, dlatego że to nie jest tylko przesadzanie do większej doniczki, ale ja staram się dać jej całkowicie inne podłoże, bo najgorsze co możecie zrobić, to oczyścić w tym przypadku z zewnątrz, tutaj zostawić podłoże, które będzie mocno trzymać wodę, a dookoła odsypać podłożem mocno przesychającym. To wtedy już lepiej zostawić w ogóle w takim ciężkim podłożu, bo później zrobicie tak, że część korzeni będzie przesychać strasznie szybko, a część będzie siedzieć w wodzie i albo Wam wysuszycie na wiór jedne korzenie, albo zaczniecie przelewać drugie korzenie, więc to jest głupia opcja. Jak już się bierzecie za takie czyszczenie, to czyśćcie to dogłębnie. No i jak się okazuje, ja zdobyłam 55. hoję, bo w sobotę Wam nagrywałam film o mojej kolekcji hoi, miałam ich 54, no i w niedzielę kupiłam 55. Tutaj, tak jak możecie zobaczyć, odsłoniłam część, ale tutaj nie chcę za bardzo rozsypywać sobie po całym stole. Tutaj jest taka część czystego kokosa. Początkowo ogrodnicy musieli po prostu hodować tą małą roślinę w takim kokosie i później zamiast z niej wyjąć, to po prostu wsadzają do większej doniczki. No dla nich to jest mniejsza praca, zresztą w ich warunkach też się z tymi roślinami nic nie dzieje. W naszych warunkach, tak jak mówię, najgorsze, co możecie zrobić roślinie, to zrobić jej podłoże, które będzie różnie przesychało w zależności od tego, jaki rodzaj podłoża jest. Więc jak już oczyszczamy, to oczyszczamy wszystko, tak jak mówiłam. I staramy się to zrobić jak najdelikatniej, żeby nie pourywać korzeni. A raczej nie tyle nie pouszkadzać, co pouszkadzać jak najmniej, bo zawsze część korzeni uszkodzimy w tym przypadku. No, nie da się nie uszkodzić, jak się usuwa ten kokos.
Dobra, tyle ile dałam radę usunąć korzeni, tyle ile dałam radę usunąć kokosa, tyle usunęłam. Trochę korzeni się potraciło, tak jak widzicie, ale nie większość, więc nie ma tragedii. Teraz możemy sprawdzić, która doniczka będzie lepsza. To będzie za mała, nawet nie będę próbować tego tam umieścić, ale myślę, że ta powinna być dla niej w porządku, jak najbardziej. Jeżeli chodzi o podłoże, jest to moje klasyczne podłoże z odrobinę większą ilością pumeksu. Nawet sporo większą ilością pumeksu. Zazwyczaj daję go trochę mniej, trochę mi się tutaj go przysypało, ale już tak zostawię, bo w sumie kory jest dosyć sporo, więc powinno być ok. Mamy już naszą hoję w podłożu docelowym i w docelowej doniczce jak na razie. Ten pęd się spokojnie przekręci później do światła, bo przy tym rusku górze, dlatego te listki są tak skierowane. Teraz będziecie mieli krótką przerwę na przebitkach, a ja przygotuję sobie płyn do mycia liści i jeszcze wyczyścimy liście i porozmawiamy sobie o szkodnikach.
Mam przygotowany tutaj roztwór oleju NIM, czyli na litr wody pompka płynu do mycia naczyń albo jakiegoś delikatnego płynu i około 5 ml olejku NIM tłoczonego na zimno. Dlaczego wybrałam taki sposób? Dlatego, że ja tą roślinę oglądałam już w sklepie i nie było żadnych śladów szkodników. Oglądałam ją, jak przyszła do mnie do domu, jak ją przywiozłam, nie było żadnych szkodników. Oglądałam ją jeszcze dzisiaj przed nagrywaniem filmów, nie znalazłam żadnych szkodników, w związku z czym, że jest lekko zakurzona i że tak na wszelki wypadek chciałabym być zabezpieczona, nie będę używać chemii, użyję po prostu roztworu olejku NIM. No i będę sobie myła teraz liście, żeby wszystko było idealnie i żeby ładnie błyszczała i żeby mieć zabezpieczenia przed szkodnikami. Ja dostałam tutaj taką fajną ścierkę od cioci i wujka z wyjazdu i powiem Wam szczerze, że wzięłam ją sobie do czyszczenia roślin, dlatego ona jest jakby trochę z mikrofibry, ma taki rodzaj włókna, tak trochę wygląda i bardzo dobrze mi się tego sprawdza, bardzo fajny, zmywa brud i bardzo szybko się ją pierze, więc ogólnie polecam takie ściereczki właśnie bardziej jakby a la mikrofibra do czyszczenia liści olejem NIM. I to by było wszystko w dzisiejszym vlogu. Moje prezenty świąteczne od rodziców, bo kupiłam je sobie w ramach właśnie prezentu świątecznego. Jak widzicie, były bardzo trafione i bardzo podoba mi się to, w jakiej cenie je znalazłam. Dajcie znać, czy wy coś jeszcze sobie kupiliście na święta z roślin, czy nie, czy czekacie do nowego roku. Do zobaczenia w kolejnym vlogu, który będzie już ostatnim vlogmasem w tym roku. Trzymajcie się ciepło. Pa!